Dzień dobry, Jacek Gawka, witam Państwa w kolejnych wiadomościach z Wejherowskiego Starostwa. Wydział Komunikacji Starostwa Powiatowego w Wejherowie informuje, iż w dniach 24 grudnia, to jest Wigilia, oraz 31 grudnia, to jest Sylwester bieżącego roku, skróceniu ulegną godziny przyjmowania petentów. Wydział w Wigilię i Sylwestra będzie czynny w godzinach od 8 do 15:30. Jesienią ubiegłego roku powiat wejherowski przystąpił do realizacji projektu systemowego w ramach poddziałania wyrównywanie szans edukacyjnych uczniów z grup o utrudnionym dostępie do edukacji oraz zmniejszanie różnic w jakości usług edukacyjnych. Projekt nawiązuje do idei Janusza Korczaka, patrona Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego nr 1 w Wejherowie. Okres realizacji projektu to wrzesień 2011, czerwiec 2013. Łączna wartość projektu wynosi 60 tysięcy złotych. W ramach podejmowanych z tego tytułu działań powiat zakupił m.in. usługi edukacyjno-terapeutyczne. Projekt jest bowiem realizowany w dwóch szkołach podstawowych, dla których organem prowadzącym jest powiat wejherowski. To jest szkoła podstawowa nr 7 i szkoła podstawowa przyszpitalna. Realizatorzy projektu są przekonani, że indywidualna praca z dziećmi o specjalnych potrzebach edukacyjnych przyniesie oczekiwane efekty, przyczyni się do poprawy wyników edukacyjnych oraz podniesie samoocenę dzieci wśród rówieśników. Stowarzyszenie Konsumentów Polskich we współpracy z Urzędem Ochrony Konkurencji i Konsumentów uruchomiło internetowe Centrum Porad dla Konsumentów. Każdy konsument może otrzymać bezpłatną poradę prawną, wysyłając e-mail na adres porady@dlakonsumentów.pl. Swoje zapytania mogą do centrum zgłaszać wszyscy konsumenci mający problem z przedsiębiorcą. Między innymi można dowiedzieć się, jak skutecznie złożyć reklamację, co robić w przypadku odrzucenia jej przez sklep, czy jak rozwiązać daną umowę. Odpowiedzi pomogą lepiej poznać prawa oraz możliwości dochodzenia swoich roszczeń. Szczegółowe informacje na stronie www.eporady.konsumenci.org. Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej zaprasza Państwa do zwiedzenia wszystkich swoich wystaw stałych i czasowych. Zwiedzanie wystaw oraz samego muzeum możliwe jest w ciągu tygodnia roboczego w godzinach od 9 do 15, zaś w weekendy od 11 do 17. Wszelkie pozostałe informacje znajdują się na naszej stronie internetowej, zwłaszcza w Biuletynie Informacji Publicznej naszego urzędu. Ja na dzisiaj dziękuję. Do zobaczenia.